Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, a dzisiaj pogadamy sobie trochę o najlepszej bajce siatkarskiej, jaka istnieje. Ogłoszenia parafialne. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, a pewnie tak jest, to zasubskrybuj ten kanał i zostań na dłużej. Bez zbędnego przedłużania, zaczynamy.
Don't need me anymore. I've been trying to find it. I'm sorry.
Jeśli ktoś tutaj pierwszy raz widzi to anime na oczy, ale jeśli mam być szczery, to trochę w to wątpię, to w dużym skrócie Haikyuu opowiada losy Hinaty Shoyo. Hinata to taki młody, śliczny chłopak, który postanowił zostać najlepszym siatkarzem na świecie, po tym jak kiedyś zobaczył w telewizji małego giganta, czyli zawodnika, który pomimo swojego niskiego wzrostu nie miał sobie równych na boisku. Jakby to powiedzieć, on jest przegrywem i wygrywem jednocześnie. Z jednej strony na początku nie potrafi prosto odbić piłki, a za chwilę robi jakąś epicką akcję. Dzięki temu każdy może się z nim utożsamić. Będąc szczerym, każdy z nas ma w sobie coś z przegrywa. Dodatkowo przez to, że możemy się utożsamiać z głównym bohaterem, od razu lepiej ogląda nam się to anime. I teraz powiem wam, jak ja, jako osoba, która trenuje już siatkówkę od prawie siedmiu lat, oglądam tą wspaniałą bajkę. Aby w skrócie przedstawić wam, jak to wygląda w moim przypadku, to ja gram jako środkowy albo atakujący, czyli w anime grałbym na tej samej pozycji co Tsukishima albo Kuro lub Asahi czy Bokuto. Muszę wam powiedzieć, że osoby, które stworzyły to anime, porządnie przestudiowały siatkówkę. W tym anime przedstawiają akcje, jakie w profesjonalnej siatkówce są niespotykane, a raczej zdarzają się raz na kilka lat lub są po prostu akcje, które są popisowymi zagraniami zawodników klasy światowej. Patrząc na Oikawę, Mię Atsumu lub Kageyamę, czuję się, jakbym oglądał Bruno Rezende w akcji. Dla wyjaśnienia, Bruno to taki rozgrywający z Brazylii, który jest strasznie dobry. Mógłbym mówić wam o tym wspaniałym anime bardzo długo, ale chyba najlepszym rozwiązaniem będzie, jeśli zobaczycie ją sami. Jeśli chodzi o tą ryżową opowieść, ja nie jestem zbytnio obiektywny, ponieważ to jedna z moich ulubionych sportowych bajek, a raczej jest bardzo sentymentalna. Jeśli miałbym was jakoś przekonać, to na pewno nie będziecie zawiedzeni postaciami, jakimi tam znajdziecie. Od śmiesznych, zaczepnych do strasznie poważnych postaci. Akcja cały czas przeplata się z żartami, przez co anime sportowe zamienia się też w całkiem dobrą komedię. Dodatkowo wszystkie efekty dźwiękowe są świetne, a openingi i endingi wymiatają. Grafika w pierwszych trzech sezonach jest wspaniała. Niestety w mojej opinii w sezonie z tego roku jest, jakby to delikatnie ująć, trochę gorsza. Ale da się do niej przyzwyczaić, szczególnie że rozgrywki trzymają nas w napięciu i aż chce się zobaczyć, co zdarzy się w następnym odcinku.
To już chyba wszystko w tym odcinku. Jeśli chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek, w którym przedstawię wam dokładniejszą analizę zawodników lub ich zagrań, dajcie mi znać w komentarzach. Będąc szczerym, bardzo chętnie pogadałbym sobie na ten temat. A teraz nie będę wam już przeszkadzał, bo powiedziałem chyba wszystko, co chciałem. Jeśli jeszcze tutaj jesteś, to napisz w komentarzu, co sądzisz o Haikyuu. Trzymajcie się, hej!
Let me simplify, we're out of touch. So it might not be enough. No, it might not.